Cześć wszystkim, kolejny Lexus N X czterysta pięćdziesiąt H plus, czyli hybryda plug-in. W tym przypadku w najlepszej wersji, wersji OMOTENASHI. Montujemy, montujemy do tego auta bardzo fajny system audio i pokrótce opowiem o komponentach, które tutaj zamontujemy. Drugą część tego wideo wrzucę jutro, jak przyjedzie reszta rzeczy, które będziemy musieli zainstalować do tego samochodu, aby poprawić system audio, gdyż w tej wersji, czyli czterysta pięćdziesiąt H plus, nie da zamówi-, nie da się zamówić fabrycznego systemu audio lepszego, którym jest Mark Levinson w tym aucie, więc staramy się zrobić coś lepiej aniżeli Mark Levinson. I zaproponowaliśmy do tego auta nowe głośniki z serii Helix Compose. Mamy tutaj głośnik w deskę dziesięciocentymetrowy wraz z tweeterem w osi, czyli typowy głośnik koaksjalny. Do tego również w tej samej serii Helix Compose i trzy głośnik basowy dwudziestocentymetrowy. Wszystko to zamiast fabrycznych pionierów, które już wielokrotnie były przy nas, przez nas omawiane. To jest fabryczna dwudziestka, która znajdowała się w tych drzwiach. Wystarczy tylko zobaczyć szybkie porównanie tych głośników. Tak wygląda nasz Helix Compose, a tak wygląda fabryczny Pionier. No, nie trzeba się specjalnie zastanawiać nad różnicami. A to był fabryczny głośnik zamontowany w desce, również jest to Pionier. I w jego miejsce trafia ta dziesiątka, o której wspomniałem wcześniej. Do zasilania tego systemu posłuży nam dwunastokanałowy wzmacniacz, ażebyśmy mieli w pełni aktywny system przedni, czyli mamy tutaj sześć kanałów i wszystkie będą jak najbardziej aktywne, czyli każdy głośnik łącznie z tym małym tweeterem będą połączone aktywne do każdej z końców, końcówki wzmacniacza. A jako źródło posłuży nam ten oto przetwornik, który podłączamy do elektrycznej magistrali most w tym pojeździe i dostajemy cyfrowy sygnał, który trafia bezpośrednio do procesora wzmacniacza Helix V dwanaście M K dwa, który posłuży za zasilanie tych wszystkich głośników. Oczywiście wszystkie te prace robimy w systemie plug and play. Mamy przejściówki i do złącz głośnikowych, i do samego wzmacniacza. To są przejściówki do głośników, do fabrycznych wtyczek. To doskonale widać. A tu mamy przejściówkę do oryginalnego wzmacniacza, żeby go pominąć, zamontować ten konwerter i nasz zewnętrzny wzmacniacz, jak już mówiłem, Helix V dwanaście dwunastokanałowy, ale o nim nagramy podsumowujące wideo jutro, jak dojedzie, dojedzie nam reszta komponentów. Teraz pokażę, co udało nam się zrobić w tym aucie. Prawe drzwi mamy rozpoczęte wyciszenie, lewe są już ukończone, więc pokażę, jak zostały to, jak zostało to zrobione i jak został zamontowany głośnik. I tutaj mamy drzwi. Drzwi są już w całości wyklejone matami C T K Premium oraz mamy tutaj zainstalowany głośnik Helix Compose i trzy, czyli dwudziestka idealnie się odnalazła w tych drzwiach przez oczywiście montażowy element, który idealnie jest dopasowany do otworów montażowych i oryginalna wtyczka podłączona we wtyczkę. Także nie ma żadnego, żadnego cięcia, drutowania, wszystko pasuje tak jak trzeba. O postępach prac będziemy na bieżąco informować. Także kolejny to projekt N X czterysta pięćdziesiąt H plus w wersji OMOTENASHI. Dzięki, cześć.